Tylko kobiety, dzieci i zwierzęta kocha się bezwarunkowo. Zwierzęta, no zwierzę, człowiek do zwierzęcia, tak? Matka do dziecka bezwarunkowo, ok? I taka jest jej rola, ok? To jest cecha jej. To nie jest błąd oprogramowania jej hipergamicznego, tylko cecha tego oprogramowania, że bezwarunkowo darzy uczuciem, wiesz, potomstwo, żeby chronić. Żeby chronić. Natomiast mężczyzna bezwarunkowo samicę jest w stanie. Nie, że każdą, dla jasności, bo zaraz ktoś się odklei. I to jest taka hierarchia. A w tym przypadku, ona zaraz po utraceniu dziecka, czyli najważniejszego człowieka w życiu matki, bo czy chcesz, czy nie, to jest najważniejszy człowiek w życiu inkubatora, to ona, a wiecie, chciałam się pobawić, ale no nie, no nie będę tańcować, bo wiesz, ona tańcować chciała, uśmiechnięta, wiesz, tu drineczki. A, dobra, moderatorzy mówią mi, żebym nie tańczyła, no bo Marysia w domu dziecka to źle będzie wyglądać. Coś w tym stylu, kurde, czaisz? Zadowolona, że na streamie sobie siedzi. Dobra, odnośnie babci Gawin, ja powiem wam coś takiego, że według mnie nie ma sensu nagrywać jakiekolwiek materiały na temat babci Gawin <clears throat> i robić jej dodatkowy jakiś clout, bo o to jej chodzi. Co byś nie nagrał, to i tak nie ma sensu. To jest zbyt zakorzeniona patologia, żeby cokolwiek na lepsze się zmieniło. Tutaj nawet jakby ją zamknęli w zakładzie odpowiednim, to też by to nic nie zmieniło. To jest socjopatka w skłonnościach narcystycznych, ekstremalnie wręcz narcystyczna. Myśli jedynie o sobie. Wystarczy zobaczyć, jakie ma podejście do swojego potomstwa. Jest wręcz uzależniona od mediów społecznościowych. Podobnie jak Majka ze Sraśką, że posty jeden po drugim codziennie, pach, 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 pach. Nie nadążysz po prostu, jeden po drugim, ona żyje tym. Antyspołeczne zachowania prezentuje sobą i to ekstremalne, takie powiedział. To są takie... Można by nazwać, że jest to osoba, która jest wręcz przepełniona toksyczną kobiecością. Jeśli już możemy mówić, bo skoro jest męskość, to możemy śmiało mówić, że i kobiecość toksyczna. Ona jest świetnym tego przykładem. To ona jest właśnie przykładem takich samic, które no, są jedną wielką chodzącą czerwoną flagą i powinieneś unikać jak ognia. Okay? Nie wchodzić w żadną interakcję z kimś takim.
Ani do relacji krótkoterminowej, ani do żadnej innej, ok? Nie ma sensu poruszać jej tematu.